Dobry wieczór Państwu. Raz jeszcze. Nie wiem, chcecie, żebym skomentował tą konferencję, której byłem świadkiem. Powiem jedno. Gdybym chciał skomentować, byłoby to wszystko bardzo niecenzuralne, proszę Państwa. Ja komentowałem to na bieżąco proszę Państwa, na Facebooku. Mam nadzieję, że słyszycie mnie po raz kolejny, nie widzicie. Ja mogę tylko odczytać, proszę Państwa, niektóre rzeczy, ale zacznę od takiej jednej rzeczy. Proszę Państwa, pamiętajcie Państwo, ja nie chodzę do kościoła, nie jestem członkiem kościoła katolickiego, żadnego innego kościoła katolickiego, chociaż wszyscy wiedzą, że uznaję chrześcijaństwo za jedną z podstaw polskości i to chrześcijaństwo Anno Domini 966, gdzie był tylko jeden praktycznie kościół, proszę Państwa. I nie potrzebuję księdza ani na pogrzebie, ani za pogrzebem, ani do spowiedzi, ani tak dalej. To, że nie chodzę, nie oznacza, że jestem niewierzący. Może w ich pojęciu tak, ale to nie o to chodzi. Natomiast powiem jedno, proszę Państwa, my się jeszcze z nimi spotkamy. Bóg ich osądzi. Ja mogę być w piekle, ale ja będę w tym piekle siedział i z widłami i pilnował, żeby z kotła nie wyszli i dokładał pod kocioł. Nie rozumiem tego wszystkiego. Nie rozumiem, nie chcę zrozumieć, nie chcę, boję się tego zrozumieć. Ja jeszcze nie widziałem, proszę Państwa, tak wrednego, tak antyludzkiego rządu. To, co widziałem, było zaprzeczeniem absolutnie wszystkiego. Proszę Państwa, Bóg, tradycja, miłość, wiara w ludzi nie wychodzi z Excela winien czy ma. Ci ludzie myślą tylko Excelem. Czy oni nie zdają sobie sprawy, że zamknięcie ludzi starszych w domu i po co to epatowanie tymi seniorami? Ja też jestem praktycznie seniorem, mam przecież 64 lata prawie. Ale to prawda. Ludzie starsi umierają. Tak, po 70 już większość, no, jak przeżyje jeden dzień, to się cieszy. Prawda? Ja jestem też już w wieku, w którym jak człowiek wstanie i nic go nie boli, to zastanawia się, czy nie umarł po prostu. To jest normalne. Po 80 no to ta śmiertelność jest dość duża. Po 90 jest duża. Po setce jest bardzo duża. A po 150 to jest, proszę Państwa, 100% śmiertelność. Po co to walić? Po co to wszystko usprawiedliwiać? Przecież nie biorą pod uwagę czynnika psychologicznego. Proszę Państwa, przy zamknięciu tych ludzi w domu, starszych ludzi w domu, 70-, 80-letnich, dla których wyjazd na cmentarz pierwszego, szczególnie pierwszego i to w warunkach Polski, Jest świętem, na które czekają niewątpliwie cały rok, myśląc, że to jest, za każdym razem mówią, każdy z nas miał babcie, dziadków, nawet ja, prawda, oni już nie żyją oczywiście, ale matki, ojców. I każdy z nas wie, że dla nich to jest pójście na cmentarz, o, bo moja babcia zawsze mówiła, chodź Piotruś ze mną na cmentarz, bo to już chyba ostatni raz, potem już będziesz do mnie przychodził. I za którymś razem tak się stało. Autentycznie, tak się stało, musiała, babcia zmarła, no więc to jest niestety naturalna kolej rzeczy. I nie pomożemy, proszę, i nie można. I zamknięcie tych ludzi to jest tworzenie getta psychicznego. A za tym wszystkim, proszę państwa, stoi pierdolony, i będę tak mówił, Excel w ustach pieprzonych psychopatów o braku empatii. Excel winien ma nie stać was na ZUS, na lekarzy dla ludzi starszych, na geriatrię, gerontologię, czy jak to tam się nazywa. Nie stać was. Ludzie starsi kosztują i to kosztują coraz więcej i dobrze o tym wiecie. I dobrze o tym wiecie. Poza tym, gdzie tu jest jakiś sens i logika, proszę państwa? Gdzie tu jest sens i gdzie logika? Kiedy można pójść do kościoła, a nie można pójść na cmentarz, który jest na świeżym powietrzu i można tam zachować tak zwany Abstand, mówiąc po niemiecku, czyli bezpieczną odległość. Przecież to wszyscy wiemy. Z tej konferencji wynikały totalne bzdury, proszę państwa. To jest totalna bzdura. 15. emerytura. Nie stać was na 15. emeryturę, a co? Chcecie powiedzieć, uratowaliśmy seniorów. Nie uratowaliście. To są nieodwracalne zmiany psychiczne, które u tych ludzi będą, bo ja wiem, jak oni reagują. Znam ich. Znam ich od dawna. I wiem, jak ich wszyscy dokładnie znamy. Tylko człowiek, który nie ma za grosz empatii i współczucia dla drugiego człowieka, może podjąć taką właśnie decyzję. Szczególnie, że w marcu mówiłem, co będzie. W maju, w czerwcu i lipcu robiliście, jakoś wam ci nie przeszkadzało, że ci starsi ludzie, ci seniorzy umrą, mogą się zarazić. Nie. Tylko wyrzuciliście ich do urn, bo potrzebowaliście siedzieć przy tych waszych pierdzielonych stołkach po prostu. Przy tych pierdzielonych stołkach i pierwszego organizują już akcję. Zapalamy znicz rządowi pod cmentarzami. Zapalcie znicze pod cmentarzami. To dotyczy również i młodych ludzi, dla których też, którzy stracili kogoś bardzo bliskiego, również i młodego, dziecko, męża, żonę i też muszą pójść na ten cmentarz. Muszą, bo taka jest natura człowieka. Cmentarze są dla żywych, tak prawdę mówiąc. To jest miejsce, w którym się całkowicie wycisza, zanikają wszelkiego rodzaju różnice polityczne, zanikają różnego rodzaju bzdury i to jest święto, na które każdy z nas musi pójść. To jest święto, proszę Państwa, które jest jednym z najważniejszych polskich świąt.
Tak naprawdę, niestety. Święto zmarłych. Nie wyobrażam sobie wielu starych ludzi, których znam, którzy będą siedzieć w domu, bo nie będą mogli pójść. Będą samotni. Tworzycie również, przerywacie więź pokoleniową. Straszycie tymi seniorami. Straszycie tych młodych ludzi. Nie przyjdę do babci, nie przyjdę do dziadka. A to jest jedyna miłość, jedyna sens życia wielu ludzi. Słuchajcie, ja znam naprawdę starych ludzi, chorych. To nie tylko jest tak jak w serialach, ale autentyczne historie. Chorych, starych, którzy w momencie urodzenia się wnuczka nagle się mobilizowali i żyli jeszcze długo, bo był wnuczek, bo mieli dla kogo żyć. I wy im to zabieracie. Wy im to zabieracie. I obietnicą czego? Czego? Szczepionek, których nie ma. Dobrze wiecie. Dobrze wiecie, bo macie od listopada informacje, co to jest CIA i nie tylko CIA. Dobrze wiecie, bo ja również mam te informacje i również te informacje przekazywałem, publicznie zresztą. Nie wszystko, ale przekazywałem, że tutaj nie będzie żadnych szczepionek. Mówi pan, panie premierze, że wczoraj pan rozmawiał z Unią Europejską. Unia Europejska nie, Unia Europejska tego nie powiedziała, bo ja dzisiaj w niemieckiej telewizji słyszałem, że jak tylko będzie możliwość szczepionki, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak i tak dalej. I to mówią Niemcy. Więc nie mówi pan prawdy. Nie mówi pan prawdy. Myśli pan, że ludzie nie znają języków? To w pana rządzie nikt nie zna języków i gada bzdury. Po drugie, jeszcze jedna. Jeżeli już robicie we trójkę konferencję, to ustalcie sobie, pan profesor i pan minister, bo jeden mówi o jakiejś dziwnej kwarantannie, do której sanepid nie będzie brał udziału, czyli co, to będzie, każdy będzie, bo policjant będzie decydował o kwarantannie? Kto będzie decydował o tej kwarantannie? A pan profesor mówi zupełnie coś innego. Jeżeli chcieliście zobaczyć wystąpienie bezobjawowej empatii, bezobjawowej troski o ludzi, bezobjawowego patriotyzmu, to właśnie widzieliście pana premiera Mateusza Morawieckiego. Cmentarze będą zamknięte dla wszystkich, dlatego seniora wszystkich seniorów też? Też, proszę państwa? Kamil Mazurkiewicz, haha, nie mówiłem, podziękowania za wybory, podziękuję im też na święta Bożego Narodzenia, zobaczycie. Księże Kamilu, proszę wybaczyć, bo wiem, że <laughs> Kamil jest księdzem. My się dobrze znamy, wymieniamy, możemy sobie różne rzeczy, może mówimy sobie per pan. Nie muszę mówić do niego ksiądz. Więc księże Kamilu, pan się pomodli za nich wszystkich. Tylko pan się nie modli za tych ludzi. Ja naprawdę nie musi pan modlić również za mnie. Ja nie potrzebuję. Ja mogę wylądować w piekle, bo ja już wiem, że tam jest dla mnie miejsce w tym piekle z widłami i pod kotłem, w którym oni się będą gotować. Proszę państwa. No, więc sami widzicie. Sami widzicie, proszę państwa. Dokładnie kwarantanna. Mówili coś za granicą o powrocie o coś takiego, bo nie, nic nie mówili. Oni nic w ogóle nie mówili. Oni mówili, że za tydzień będą kolejne obostrzenia. On to powiedział, proszę państwa. On to powiedział i poszedł. Odpowiedź zresztą na pytanie dziennikarza, czy on zaprosi tych strajkujących, ten komitet tam, to była odpowiedź, że oni opozycję, opozycja odmówiła. Opozycja, czyli Budka i reszta, proszę państwa. To jest jakiś idiotyzm. Powoływanie się na to, co dzisiaj wymyślił pan prezydent, jest idiotyzmem totalnym.
Bo powiem wprost, pan prezydent wymyślił nową ustawę aborcyjną czy antyaborcyjną. No i co pani Godek? Co obrońcy? Co Konfederacja? To tym się kończą mariaże z PiS-em. Ostrzegam. I teraz jest najciekawsze z tego wszystkiego. Ja to ewidentnie napisałem sobie żartem po prostu, ale widzę, proszę państwa, że to nie jest tak do końca żart, szanowni państwo, bo oni myślą o tym poważnie. Otóż pan prezydent chyba nie czytał konstytucji. Mnie się strasznie podoba, gdy prezydent ratuje sytuację, tworząc projekt całkowicie niezgodny z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. Nawet jeśli będziemy mówić, że to jest Trybunał pani Julii Przyłębskiej czy Trybunał Konstytucyjny, ja uważam, że to jest Trybunał, nieważne, oto jest wielka awantura. To pan prezydent tworzy projekt ustawy o aborcji, który jest niezgodny absolutnie z już wydanym wyrokiem i który przez ten sam Trybunał może zostać w każdej chwili obalony. Nie wyrok, tylko przepraszam, ten jego projekt może zostać w każdej chwili obalony, proszę państwa. Chyba że pan prezydent sam nie uznaje legalności tego Trybunału Konstytucyjnego, co jest, czyli uznaje orzeczenie TSUE. Jeżeli tak, to co on podpisał? Jeżeli tak, to co on podpisał po prostu? No zastanówcie się. Przecież to jest idiotyzm. Przecież to, co się dzieje, to jest idiotyzm, proszę państwa. Poza tym też powiedziałem trochę was może rozbawię, że do pana prezydenckiego ministrze, że dla mnie pierwszym obywatelem polskim jest Jan Nowak, Mnichowo 132 62 200 Mnichowo, bo tak każą pisać listy do niego na każdej poczcie, tam wisi jako wzór adresowy. A jak wiemy, i tak wszystkie listy idą do pana Sasina, który ma organizować w tym wszystkim, proszę państwa, ma organizować cmentarze ze swoimi spółkami Skarbu Państwa. Boże! Przepierdoliliście 70 milionów, przepierdoliliście 2 miliardy na głupią telewizję, przepierdoliliście kupę pieniędzy na bzdury. A teraz wmawiacie nam, że to dla naszego dobra? Proszę państwa, jako senior powiem wprost, odpierdolcie się od seniorów. My sobie naprawdę damy radę. Nam to nie grozi. Przecież zmuszacie mnie i zmuszacie nas do poparcia czegoś, czego nie popieramy. Czyli do poparcia tych wszystkich dziewczyn bezwzględnego. Po prostu. To jest coś niesamowitego. Gdzie tu sens, gdzie logika? Jaka jest logika zezwalania na wychodzenie do kościołów, a zabronienia pójścia 2 dni na cmentarze? I krzyczenie, że starzy ludzie nie mogą. Ciekaw jestem, komu otworzycie cmentarz. Bo otworzycie, jestem tego pewien, że otworzycie. No, panie Janie Wodnik, chyba tak będzie. Ja dzisiaj zaczynam program od słynnej piosenki Kazika. Moje radio ma prawo, bo wytwórnia Kazika i Kazik i Kult, i nie tylko Kult, ale również czołowe polskie zespoły zezwoliły mi nieodpłatnie puszczanie swoich piosenek, więc ja mam co puszczać, proszę państwa.
Także widzicie, jak to wygląda. To jest coś przerażającego. I jeszcze mówicie, proszę Państwa, jeszcze mówicie o tych szczepionkach, o tych szczepieniach. Jak zaszczepicie kogo? Tych starych, zmęczonych ludzi, zdenerwowanych, żeby ich dobić? Dlaczego nie powiecie, że nie macie pieniędzy na emerytury? Oczywiście, ZUS wygra, ZUS wygra. To dotyka również starych, przerywacie więzi pokoleniowe. Tylko tak to mogę skomentować. Dalej mi się już nie chce, proszę Państwa, nawet komentować, bo nigdy nie sądziłem. Nigdy nie sądziłem, że to wszystko tak się skończy. Proszę Państwa, ja popierałem PiS. Autentycznie. I w pewnym momencie zobaczyłem, że ale to nie jest ten PiS. I to nie są ci ludzie. I to nie są ci ludzie. No, Kamil Mazgiel, pan prędzej wyląduje w niebie, nikt nie drużyny współcześnie święci katolicy. Ale ja nie chcę w niebie, ja chcę w piekle, kurde, żeby ja chcę im do tego. Ja byłem zawsze ze służb specjalnych, więc tam też są służby specjalne, przecież muszę dokładać do kotła, prawda? To jest coś, które załatwili kolejny raz kupców więcej. Tarcze branżowe. Ludzie, słuchajcie, to jest bardzo inteligentny wirus. Ominie biedronki, ominie żabki, ominie świeci wielkopowierzchniowe, omija zwykłych, normalnych Wrońskich, Kowalskich, Nowaków zapierdalających ciężko i ciężko na budowach, a trafia w celebrytów, którzy zdrowieją po 2 dniach. I jakimś dziwnym trafem, okrętem omija również niektórych starszych ludzi, z których nikt nie umiera na koronawirusa, tylko ktoś, kto ma 92 czy 93 lata, to proszę Państwa, 4 lata temu mój znajomy mający 93 lata, były komendant policji stołecznej, zmarł na grypę, zachorował na grypę, nikt nie słyszał o koronawirusie, lekka anginka i zmarł, bo w tym wieku się umiera, on miał 93 lata. Chodził, dziadek fajnie, bo żeśmy łazili, gadali, ale on chodził, proszę Państwa. Co ma zrobić teraz ten biedny, stary, samotny człowiek, który codziennie rano robi obchód dookoła? Musi, dookoła bloku, musi to zrobić, bo bez względu na pogodę, bo on jak był chory, to prosił, żeby do niego przychodził, on się bał, że umrze. Tak on się czuł, że jest częścią społeczeństwa. Wy tego nie rozumiecie? Jeżeli tego nie rozumiecie, to nie powinniście rządzić narodem, nikim nie powinniście rządzić. Pierwszy raz, to jest jedyny chyba rząd na świecie, który takie rzeczy mówi. Tego nie ma w Excelu, nie znajdziecie tego w rubryce winien ma. I powiem jedno, księża wam odpuszczą, bo z księżami żeście się dogadali, ale Bóg wam nie odpuści, Bóg, którego wy macie na ustach, a którego ja głęboko wierzę i który teraz patrzy i słucha tego, co mówię. Bóg wam nie odpuści, nie odpuści i życzę wam tego, i życzę, i spotkamy się, i powiem szczerze, ja przeżyję. Ja będę chyba jedynym dwustulatkiem, który będzie żył, tylko po to, żeby zobaczyć, jak wy wszyscy w prochu marniejecie. I teraz możecie mnie nienawidzieć, możecie pisać, możecie wysyłać swoich prokuratorów tu do Niemiec, żeby mnie ekstradytowali i tak dalej. Nie, proszę państwa, nie tak łatwo. Nie tak łatwo, nie zamkniecie mnie. Ponieważ, proszę państwa, oni robią, proszę państwa, Ponieważ to oni robią wam to i część ludzi rzeczywiście zostanie, bo trzeba uważać. Oczywiście, że trzeba uważać i ja też jestem za tym, że kto nie musi, to niech nie wychodzi, ale w wielu wypadkach w takie przypadki w tym ludzie muszą. To jest przymus psychiczny, który jest o wiele ważniejszy od cukrzycy, zdrowia i tak dalej, bo część tych chorób jest psychosomatycznych, szczególnie człowiek starszy. To jest człowiek to jest bardziej psychosomatyczne i psychologowie, którzy to są, potwierdzą to, co ja mówię. I trzeba być naprawdę, mieć serce z kamienia, żeby coś takiego zrobić, kiedy pozwala się na spędy, pozwala się na idiotyczne uroczystości z idiotycznymi odznaczeniami, pozwala się na głupie wybory. Nie wiem, kto was osądzi. Mam nadzieję, że jeszcze za mojego życia. Jest za mojego życia. Przykro mi. Proszę Państwa, ja postaram się w tym radiu od przyszłego tygodnia być prawie codziennie. Pamiętajcie, ja to robię sam. Robię to za darmo. Robię to absolutnie praktycznie za darmo. Tam część ludzi płaci mi ten abonament, robię to za darmo. Tutaj powiem, bo ktoś mnie pytał i tutaj na Facebooku też, że będzie można ściągać audycję, tylko przygotujemy tak, żeby był raz na tydzień pakiet do ściągnięcia za darmo, jak ktoś będzie chciał, proszę bardzo. Mnie jest miło jak na żywo, postaram się na żywo nadawać coraz więcej. Także, proszę Państwa, no w Excelu widać, że do emerytu muszą dołożyć. No. Krzysztof, jechali na Berlin, teraz powiedziałem, nie, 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 nie ma mowy. Nie ma mowy. Trzymajcie się. Również moi rówieśnicy i starsi ode mnie, trzymajcie się. Słuchajcie, my naprawdę jesteśmy mocniejsi od tej bandy pierdołów. Jesteśmy od nich mocniejsi. Naprawdę jesteśmy mocniejsi. Przeżyliśmy nie takie warunki. <laughs> Jeszcze gorsze warunki. <laughs> Wystarczyło chodzić. Ja pamiętam, bo i w latach 60., jak chodziłem na noc przed Wigilią, przed świętami Bożego Narodzenia, babcia mnie w kolejkę do sklepu, to <laughs> wystarczyło po prostu. To wystarczyło przeżyć to wszystko. Oni tego nie potrafią. Oni tego nie potrafią, proszę Państwa. No. No więc cóż, trzymajcie się. 20:30 jesteśmy w radiu. Tu Krzysiek podał Przybylak kcht.eu albo Radio King, bo KCHT mnie nie stać na prawdziwą taką serwer, więc ja ten serwer na Radio King jest lepszy, bo to wszystko zależy. Także trzymajcie się, proszę Państwa. I możecie mnie nienawidzieć. Ja mam swoje własne podejście do tego wszystkiego. Nie jestem po żadnej stronie, jestem tylko po stronie Polaków. Po stronie Polaków. Bo to my musimy tę tradycję utrzymać, a oni tą tradycję niszczą. Ten właśnie cholerny rząd, który ma pełne słowa i frazesów.
Wy będziecie odpowiedzialni za wszystkie te śmierci starych ludzi. Wy, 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 a żaden koronawirus. A ze szczepionkami to powiem wam na koniec taką esencję, bo mniej więcej tydzień temu, bo ja mam różnych znajomych nadal i pewien bliski współpracownik pana premiera, z którym jestem na ty, zostawmy nazwisko, powiedział właśnie mi też o tych szczepionkach, że to jest ściema i powiedział, słuchaj, wiesz, ja to się na pewno nie dam zaszczepić siebie i rodziny. Zobaczymy. W Unii Europejskiej nikt o szczepionkach nie mówi, tylko mówi o tym, że być może będą szczepionki i na pewno nie w styczniu. I nie wiem, czy dla nas, chyba że na nas przetestują. Trzymajcie się, do wieczora, do 20:30. Na razie.